To lecimy gdzieś nad wodę. Nie wiem jak wy, ale ja już czuję wodę. Dzisiaj również mój wędkarski nos mówił mi, że będzie dobrze, że będą ryby. Cześć, witajcie gdzieś nad wodą. Jest sobota, osiemnastego stycznia, godzina ósma. To jest dla mnie najlepszy okres do łowienia kleni. Dlatego znowu jestem nad rzeczką. W zeszłym tygodniu miałem cztery, a dzisiaj co będzie? Nie wiem, ale zaraz się przekonamy. Rozpakowuję sprzęt i do boju. Jeżeli chodzi o warunki pogodowe, to jest całkiem przyzwoicie. Temperatura plus trzy stopnie, czyli nie jest źle. Lekki wiaterek. Także co? Koniec pierdzielenia. Zabieram się za zamontowanie sprzętu. Tak samo jak w zeszłym tygodniu, dwie wędki, jeden federek z koszyczkiem dziesięciogramowym i wędka spławikowa. Lecimy. Jak zawsze zaczynam od koszyczka, czyli troszeczkę chlebka do koszyczka. Dzisiaj zacznę od skórki chleba na haczyku. Dobra. Teraz sypniemy troszkę chlebka. Chlebek już miałem przygotowany w domu, rozmoczony, rozdrobniony. Tak jak tutaj widzicie, tylko ręką. Nie przecieram przez żadne sita. Myślę, że to nie jest potrzebne. Ryby, jak widzieliście w zeszłym tygodniu, tak samo biorą. Czy to będzie przetarty chleb, czy to będzie nie przetarty chleb, tylko rozdrobniony ręką. Ryba bierze na haczyku, na chlebek, a nie na to, co tam jest. Oczywiście pilnuję tego, żeby były frakcje jak najmniejsze, żeby ryby nie nasycić za szybko. Żeby to był tylko, staram się, żeby to była taka chmurka tylko. Prosta sprawa, no. Chmurka nie nasyci, ale daje smak. Dobra, koniec pierdzielenia z chmurkami, duper, <clears throat> duperelami.
Kromka chleba na haczyk. Już pokazywałem, lekko przygniatam. Haczyk ósemka, bezzadziorowy. Przebijam, składam i tutaj tylko zagniatam na trzonku. I taka pajda chleba leci do wody. Zobaczmy, co to dzisiaj będzie. Ryba, ryba, ryba. Jest. Słuchajcie, w pierwszym rzucie. W pierwszym rzucie. O, znowu spinka. <laughs> Tak samo jak w zeszłym tygodniu. Pierwsza ryba spięta. Ładna była. Tak mogę ocenić z zachowania. Rybka mogła mieć powyżej czterdziestu centymetrów. No cóż, jak widzieliście, ryba się spięła. Nie ma znaczenia. Ryba była, musi być chlebek. Zawsze po braniu czy po rybie. Tutaj nie ma znaczenia. Trzeba po prostu sypnąć troszkę. Oj, było, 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 było. I jest, jest i ryba. Słuchajcie, drugi rzut, druga ryba. Ale to, to chyba raczej malutkie będzie. Taki wariatek. No już, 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 starczy, starczy, starczy. Patrzcie, następny. Tu mi leciał. Drugi rzut, od razu ryba. Przepięknie. Myślę, że branie było widać. Spójrzcie. Taki klenik czterdziestaczek. Choć może nawet niepełne czterdzieści, ale sprawdzę, powiem Wam. No słuchajcie, jednak się nie pomyliłem. czterdzieści jeden centymetrów. W zeszłym tygodniu pierwsza ryba spinka, druga ryba czterdzieści dwa centymetry, ale trochę później, nie, nie było w drugim rzucie. No i co? Buźka i do wody.
Poszedł. Już mi klenie zrobiły dzień. Oczywiście ta, ta ryba była mniejsza od tamtej, bo to było czuć na wędce. I po rybce znowu pyk, pyk i jedziemy dalej. Nie wiem, czy udało mi się branie nagrać, ale widzicie, tak, dla takiego czterdziestocentymetrowego klenia taka pajda chleba nie stanowi problemu. Tamten wziął dosyć daleko, a ten był tutaj bardzo blisko, można powiedzieć. Tak czy inaczej, najważniejsze, że się ryby kręcą. Ryba. Słuchajcie, trzeci rzut, trzecie branie, trzecia ryba. Trzy pierwsze rzuty, trzy ryby. I zobaczcie, znowu taki czterdziestaczek. Zaraz potwierdzę. No słuchajcie, ten ma czterdzieści trzy i pół. <laughs> Niesamowite. Uff. Buźka. I do wody. Niezła akcja. Zauważcie, że ryby na przepływankę, na chlebek jak najbardziej. Trzeci rzut, trzecia ryba, a na chlebku, na koszyczku nic. Ryba, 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 ryba. Jest. Było branie. Ładnie, ale znowu tu mi... To, o właśnie, tam jest taki jakiś chęch. Chyba udało się go zerwać.
I widzicie, już jest tam w tym zielu. Dobra, wyszedł. I on tu będzie walczył. Ten jest lepszy, lepszy, lepszy. Numer cztery wita. Kto oglądał ostatni film, to widział, jak się wypieprzyłem tutaj. Ale było przymarznięte, było jeszcze bardziej ślisko niż jest. No, tu już <clears throat> inna liga. Już się będziemy zbliżać do pięćdziesiątki. Słuchajcie, kolejny czterdzieści sześć centymetrów. Czwarty rzut poszedł. Czwarty rzut poszedł w środek, przyhaczyło i w piątym rzucie kawałek dalej przepłynął spławik i jest i czwarta ryba. Super. Czwarta ryba z jednej miejscówki. Żeby nie było tak pięknie, to Wam powiem, że to tak nie jest za każdym razem, że mam cztery pięć ryb. Czasami jest tak, że jestem bez brania. Też się, ta, też się tak czasami zdarza. No słuchajcie, jest ósma trzydzieści sześć, a ja już miałem cztery ryby. Pół godziny. Mam nadzieję, że chociaż te dwa brania tutaj blisko się nagrały. Jedno takie delikatne. Mija dokładnie dwadzieścia pięć minut od y, ostatniego, od ostatniego brania. Więc ostatni rzut tutaj i zmieniam lokację. I kolejna miejscówka. Już jestem na nowej lokacji. Co będzie dzisiaj? Nie wiem. No i dobra. Koszyczek, chlebek i tutaj kawałek skórki. No cóż, federek w wodzie, zanęcone. Czas na chlebek na spławik.
Właśnie mija trzydzieści minut od momentu, kiedy tutaj zacząłem wędkować. Kompletnie nic, tak jak tydzień temu. <laughs> Dziwne. Więc za chwilę uciekam. Z tym, że dzisiaj yy, nie pojadę na dół, w dół rzeki tak daleko, tylko po prostu sobie zejdę yy, kawałek niżej. Tam mam takie dwie, trzy miejscówki, w których już łowiłem ryby, także też je znam. Zobaczymy dzisiaj tak.
Tak, każda zmiana miejscówki zawsze przyspiesza bicie serca. I nie może być inaczej, bo każde nowe miejsce, każda nowa miejscówka to nowe możliwości, nowa nadzieja. I zawsze podczas przemieszczania się zastanawiam się, gdzie usiąść, jak poprowadzić zestaw i co się wydarzy za chwilę.
No i dobra, kolejna miejscówka, kolejne możliwości. No i słuchajcie, kolejna miejscówka. Zobaczymy. Ostatnie dwie miejscówki okazały się kompletnie puste. Zobaczymy tutaj. No jak widzicie, jestem już w kolejnym miejscu. Tutaj jeszcze nigdy nie próbowałem łowić kleni. Czas sprawdzić. Powiem Wam tak, ta miejscówka wygląda tutaj bardzo ciekawie. No ale niestety to jest bardzo trudne miejsce. To jest bardzo wąski pas wody, w którym mógłbym w razie czego próbować holować rybę. Ale spróbuję.
No, jest godzina za piętnaście dwunasta, więc postanowiłem, że dzisiaj też zrobię tak jak w tamtym tygodniu, czyli wrócę w te dwie miejscówki, w w których byłem rano. Z czystej po prostu ciekawości. Tydzień temu taki manewr się udał. Przyniósł mi dodatkowe dwie ryby. Zobaczymy dzisiaj. No i słuchajcie, jestem w miejscówce, od której dzisiaj zaczynałem. I sprawdźmy, co dzisiaj. Czy ten system się sprawdzi i coś jeszcze dołowię, czy nie. Rano cztery ryby, w tym jedna spięta, trzy wyjęte. Zobaczmy teraz. No i słuchajcie, to już jest moja ostatnia dzisiaj miejscówka. Też już tutaj dzisiaj byłem. Zobaczmy, czy dzisiaj manewr z powrotem w to samo miejsce przyniesie jakiś efekt. Słuchajcie, jest i ryba, ale takie dziwne branie było. Myślałem, że to zaczep. Po prostu byłem przekonany, że to zaczep, ale wciąłem, a ryba... Dawaj! O cholera! No i powiem wam, ten manewr z... Cholera, po rybie nie mogę nic podkarmić, bo mi się wdupcyły tutaj łabędzie. Patrzcie na to. Nie zbierają te chlebki, które tam traciłem. Rybka nie jest duża, czterdzieści centymetrów. Przepiękny klenik, czterdziestocentymetrowy. Dobra, buźka i do wody. No niestety nie mogę podnęcić, bo się od nich już potem nie uwolnię. Jak zobaczą.
No niestety nie mogę się od nich uwolnić. Cały czas mi tutaj czają. Myślę, że zepsuły mi stanowisko już całkowicie. O, bardzo głęboko próbowały sięgać. Niestety. A jak była jedna rybka, mogło być ich więcej, no. No słuchajcie, jest godzina trzynasta, no tak jak widzicie, w stanowisku są. Nie jestem w stanie nic zrobić. No była szansa na fajny wynik jeszcze tutaj, bo to było praktycznie w pierwszym rzucie ta ryba. Ale no niestety te łabędzie zepsuły mi całkowicie tą miejscówkę na dzień dzisiejszy. Nie jestem w stanie już się od nich uwolnić. Nie.
I w tym momencie w zasadzie się poddałem, ale zauważyłem jednak, że łabędzie trochę odpłynęły i postanowiłem jeszcze zostać chwilę i spróbować.
I do następnego razu gdzieś nad wodą. Dzięki, trzymajcie się, hej!
Słuchajcie, te łabędzie, o ja pierdzielę, ole się władował. Ale wylaz, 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 wylaz. Ach. Łabędzie odpłynęły kawałek, wrzuciłem trochę chlebka i postanowiłem jeszcze wrzucić, o ja pieprzę, pięknie walczy skurczybyk. Jeszcze po tych chęchach tutaj. Jest! Oj. Aż dziwne, że po takiej ilości hałasu, jak te łabędzie narobiły, że tu jeszcze coś jest, a <laughs> wracają. Skurczybyki, no. Widzicie, ryba trochę się poszamotała, coś tam, coś tam i, i już są z powrotem. Przyszły sprawdzić, co się dzieje, a ja zmierzę rybkę. No słuchajcie, przepiękna ryba, czterdzieści osiem centymetrów. Piąty wyjęty, piąty wyjęty dzisiaj. Super. I go wpuścić z boku. Tutaj za bardzo z takiej wysokości nie chcę. Słuchajcie, jest kolejna rybka.
O kurde. Ale się wdupcył teraz. Zobaczcie. Znowu wyjęty. Przeharatany. W zielsku był. Myślę, że też ma czterdzieści siedem osiem. Zaraz wam powiem dokładnie. No słuchajcie, wreszcie pięćdziesiątka dzisiaj jednak. Ma dokładnie pięćdziesiąt centymetrów. Przepiękna klucha. Szósta? Szósta dzisiaj, w sumie siódma, szósta wyjęta. Dobra, tym razem wam pokażę, że wypuszczam, żeby nie było. No i zobaczcie, po tym hałasie, po tym hałasie, którego mi narobiły łabędzie, mimo wszystko udało mi się tu jeszcze coś wyłowić. Świetna sprawa, no nie spodziewałem się aż tak. Ale mówię, zostanę jeszcze chwilę, skoro ryba była na początku od razu, to będzie szansa. Potem między pomiędzy tymi łabędziami, ale się udało. I jeszcze trzecia, w końcu pięćdziesiątka dzisiaj. Nie żebym narzekał na te poprzednie, bo to od czterdziestu do czterdziestu ośmiu, e, pięć ryb to świetna sprawa. Myślę, że ten jeden, którego spiąłem, też miał e, powyżej czterdziestu. No cóż, spróbuję jeszcze podrzucić chlebka w momencie, kiedy łabędzie schowają łby do, do wody. I jeszcze posiedzę chwilę. Federa już mam złożonego od dłuższego czasu, bo już nagrałem Wam zakończenie, można powiedzieć. Już się z Wami pożegnałem, ale postanowiłem jeszcze raz wrzucić, bo te, bo te łabędzie trochę odpłynęły. Udało mi się tam wsypnąć trochę chlebka niepostrzeżenie i jest super efekt. No, jest za dwadzieścia druga, więc ostatnie dwadzieścia minut i uciekam do domu. No takie właśnie kromy chleba biorą duże czterdziestocentymetrowe i większe klenie. Dobra, zbliża się godzina czternasta. Łabędzie, jak widzicie, znowu mnie tutaj atakują, więc już nie będę kombinował więcej, tylko po prostu zwijam się do domu i tyle. To był świetny dzień, miałem dzisiaj siedem ryb, z czego sześć wyjąłem, od czterdziestu jeden chyba do pięćdziesięciu centymetrów, także rewelacja. Jestem bardzo zadowolony i to wszystkie te ryby były w dwóch miejscówkach, można powiedzieć. Bardzo interesujące doświadczenie dzisiaj były z łabędziami. Mimo wszystko, mimo tych hałasów i tak jeszcze udało mi się złowić tutaj dwie ryby.
Jeżeli się podobało, to wiadomo, łapki w górę. Tak czy inaczej kończę. Zadowolony, uśmiechnięty. Za chwilę wracam do domu. Piszcie może w komentarzach, czy jakie wy macie negatywne doświadczenia, tudzież pozytywne z ptakami. Niekoniecznie łabędzie, może to, mogło to być inne ptactwo. Mnie zawsze, mnie bardzo często prześladują kaczki, masakrycznie mnie prześladują, denerwują. No ale cóż, nic nie zrobię. To one tutaj żyją, one są u siebie. I tutaj zobaczcie, jak mi ładnie znowu przeorały dno. Znalazły ten, ten chlebek, gdzieś tam się rozsiał na tym, na dnie i one tam gdzieś to próbują sięgać. Może to też było efektem, że one zryły tą, to dno troszkę i że za jakiś czas te ryby się tutaj pojawiły. Nie wiem, trudno mi powiedzieć. Dobra, koniec pierdzielenia, wracam do domu. Dzięki za oglądanie i do następnego razu gdzieś nad wodą. Dzięki, trzymajcie się, hej!